Wyglądasz cudownie. Wezwać Benita, żeby cię zawiozł? Zadzwoniłam po taksówkę. Nie chcesz zdradzić, kim się spotkasz? Mam nadzieję, że postępuję właściwie. Módlcie się za mnie. Martwię się o Lucyję. Nadużywa alkoholu. Przejdź Alkohol bywa niebezpieczny. Lucyja jest delikatną i wrażliwą dziewczyną. Z kim piła? Z tym Gringą? Chyba tak. Muszę z nią porozmawiać, inaczej zejdzie na złą drogę. Mówiła, że to z powodu mamy. Chodźmy do kuchni, inaczej przypali się to, co mamy w piekarniku. Milagros. Hola. Dokąd się wybierasz tak wystrojona? Na razie wolę nie mówić. Bueno, por ahora. Me voy. Adios. Przyjechała taksówka. Wszystko było bardzo smaczne. Teraz potrzebujecie reklamy. Proszę nas polecić swoim znajomym. Będę jeszcze potrzebna? Nie. Do jutra. Reklama. Oto czym ja się zajmę. Jesteś w znakomitym nastroju. To prawda. Od kiedy rozstałem się z waszą matką... Odzyskałem energię, chęć robienia czegoś nowego. Zaczynam nowe życie. Żeniąc się? No cóż, pomysł nie jest zły. Zawsze marzyłem o szczęśliwym związku. Może niestety jest już za późno. Zakochałeś się w kimś? Co tu robisz? Nie miałaś towarzyszyć matce Martina? Martin i ja zerwaliśmy ze sobą. W końcu zdobył się na szczerość. Co się stało? Powiedział, że wciąż kocha Mi Nagros. Ale ona jego nie kocha. Nieważne. Mam go dość. Nie chcę o nim słyszeć. To już koniec. Nie zasługuje na moje łzy. Masz rację. Kobieta nie powinna uganiać się za facetem, który jej nie kocha. Ale będzie ci ciężko. Zacznę chodzić z innym. W myśl zasady... klina klinem. Kim jest ten klin? Nieważne. Wydaje mi się, że kogoś poznałeś. Mnie też. No i miałbyś coś przeciwko temu? Ale skąd? Przeciwnie. Wiem, o czym myślisz. Mylę się? Nie. Jaką podjęłaś decyzję? Uważam, że moment nie jest odpowiedni. Niepotrzebnie się śpieszysz. Obawiasz się, że nie obalę testamentu? Może się tak zdarzyć. Nie, o ile wyjdziesz dla mnie. Jeśli odmówisz, zostaniemy dobrymi przyjaciółmi. Nie chcę, żebyśmy się rozstawali. Nie lubię niedokończonych spraw. Wejdę za ciebie w dniu, kiedy sąd unieważni testament. Dobrze. Chcę to mieć na piśmie. Może Było przyjemnie, prawda? Przejdziesz jeszcze? Kiedy tylko zechcesz. Moglibyśmy pójść do kina, Konversa? do restauracji i porozmawiać. Zapłacę ci jak zawsze. Dajesz mi więcej niż uzgodniliśmy. Bo ty dajesz mi więcej niż się spodziewałam. Kazałaś mi czekać. Przyniosłam Ci czyste rzeczy i wyczyściłam buty. Dziękuję. Ależ przeciąg. Zamknę drzwi, bo się przeziębię. Nie życzysz mi tego, prawda? Nie bój się. Balon do Bangrus, z s'il vous plaît, Co to znaczy? Że jesteśmy dla siebie stworzeni. Elunok. Hola. No, Mogę wejść? Claro, claro, Ależ oczywiście. Proszę. Gracias. Wyglądasz Cześć. prześlicznie. Gracias. Dziękuję. Tu mama? Gdzie Twoja mama? Już śpi. Stało się coś? No espera... Przyszłam... Bo... Kochasz mnie? Verdad, no? Czy ty naprawdę mnie kochasz?